Czasami człowiek chodzi tak niedbale po kościele mariackim, przegapia to i tamto. Tymczasem proszę spojrzeć na to sakramentarium, jedno z najpiękniejszych na świecie. Gotyckie, stworzone w latach 80. XV wieku, drewniane, polichromowane na kamiennym cokole. W latach 1984-86 pełną konserwację z przywróceniem pierwotnej kolorystyki wykonali Janina i Piotr Muzalewscy. Jest sześcioboczne, cokół profilowany z rzeźbionym fryzem z czwórolistnych medalionów, wysmukłe. Wieża czterokondygnacyjna z trzema głównymi kondygnacjami przezroczowymi, bogato dekorowana maswerkami, wimpergami, pinaklami, żabkami, rozetami, figurkami ludzkimi i zwierzęcymi, nakryta spiczastym daszkiem zwieńczonym gniazdem pelikana z młodymi. Na wewnętrznej stronie drzwiczek obraz Salvator Mundi z tego samego okresu. Takie sakramentarium pełniło tę samą rolę co tabernakulum, czyli skrywało w sobie te najcenniejsze dla chrześcijaństwa fetysze.